A w Rewie, jeśli chodzi o obiady i śniadania, to serdecznie polecam tą restaurację. Bardzo dobre jedzenie. Ja tu jadłem na przykład okonia zapiekanego, przepraszam, dorsza zapiekanego. No, masakra, nie? Bardzo dobre. I to jest, tam jest ta poprzednia restauracja, co ja mówiłem, a tutaj parę metrów jest dalej ta. Taki jest widok z tej restauracji od drugiej strony. Są oszklone szyby, bardzo grube, a tam dalej jest tylko morze i plaża. Zapomniałbym wam nagrać, jak wygląda sama końcówka cypla rewskiego. Tu jest ta spokojniejsza strona, a tu jest ta z bardziej falami. Dokładnie sam koniec. A tam dalej ta czarna kreska to już Półwysep Helski. No i nie mogło się obyć bez zachodu słońca w Rewie. To jest chyba najpiękniejsze nad morzem. Zachód i wschód słońca. 5:19. Spacer jak zawsze z rana. No i przy okazji Marcin tam na dnie. Czysty brzeg jezior i rzek. Worka nie będę <laughs> pokazywał, bo tutaj, wiesz, co chwilę są kosze. To ale się posprząta. Pozdrawiam. No to wzorem brodatego zbira. Bum, bum. Jak zawsze. Patrzcie, kochani, kogo ja tu trafiłem.
Największy rekin na wybrzeżu. Brodaty Zbir. Jeżeli ktoś jeszcze nie był na jego kanale, to zapraszam serdecznie.
W końcu się spotkaliśmy. Cześć.
No, chłopie, aż ze Śląska musiałem tu jechać.
Cześć. O, panie.
4:59. Ostatni już mój poranek tutaj. Bo jutro trzeba pędzić do domu. Także, kochani, przyszedł ten czas, urlop przeminął szybko. Trzeba się pożegnać z Rewą. Jutro wracam na Śląsk. Ostatni zachód słońca. Będziemy się widzieć już na Śląsku. Do następnego, kochani.
Ja, ale ja musiała kupić wiaderko. To wiaderko to by choćby zamek, nie? No i łopatka. No, wzięłaś se pieniążki, to se kup, a potym po chwili...
Widzicie?
Kupić ci te wiaderko.
Meduza, tak zwana chełbia. A tutaj małe rybki.
Ci powiem, ale zwiedzać nie ma coś tak za bardzo, wiysz, ale jŏ to tam pieprzã, byle nad tym morzym nie siedzieć, z tego korzystać. No, ôna takŏ je, no, a jak polubi kogoś, to tym bardziej. Powiedziała Darkowi, że Adrian by był cały czŏrny dzisiej.
A Flaming Recykling to nawet w śmieciach prześladuje. Pozdro, przyjacielu.